Nowoczesne, niskoemisyjne, dostosowane do potrzeb osób niepełnosprawnych. Trzy autokary trafiły właśnie do miasta i gminy Gąbin.
To rzeczywiście dla nas olbrzymia radość, że udało nam się pozyskać środki z rządowego programu Polski Ład, który pozwolił na zakupienie tak no, nowych, nowoczesnych autobusów w takiej ilości, bo aż trzy trafiają na tutaj ziemię gąbińską i będą obsługiwały mieszkańców, w tym również właśnie nasze szkoły.
Dzięki tym autobusom zdecydowanie poprawi się bezpieczeństwo. Pojazdy są dostosowane do potrzeb osób niepełnosprawnych.
Tu mamy te warunki bardzo dobre, wyposażenie całego tego autobusu jest bardzo nowoczesne, spalanie, niska emisja, więc to i środowisko będzie korzystało na tym, a przede wszystkim nasi mieszkańcy, nasi młodzi mieszkańcy, to daje nowe możliwości.
Na zakup autobusów samorząd Gąbina pozyskał środki z Polskiego Ładu.
W naszym przypadku ta kwota jest niebagatelna, bo udało nam się pozyskać aż dwa miliony dwieście tysięcy złotych i przy naszym zaangażowaniu około trzystu dziewięćdziesięciu tysięcy, no to mamy ten efekt, że te piękne trzy autobusy będą obsługiwać naszych e, mieszkańców. Będą wykorzystywane w różnych celach. Na pewno będą też i mieszkańcy mogli korzystać tutaj w dojeździe do Gąbina, w dojeździe do ośrodków naszych, bo mamy aż cztery placówki. Mogą korzystać z tego, mogą, tam są wprowadzone bilety i firma, która obsługuje nas w, w tym względzie, po prostu korzysta tak jak przedsiębiorstwo autobusowe, samochodowe, które przewozi komunikacyjnie mieszkańców. Jest taka możliwość, że wszyscy mogą korzystać, ale no przede wszystkim też tutaj na dzieci, żeby ten komfort dojazdu był jak najlepszy. Na to stawialiśmy i to się udało zrealizować.
Autokary, które otrzymało miasto i gmina Gąbin, na drogi wyjadą za kilkanaście dni. Jak dodaje burmistrz, w planach jest zakup kolejnych autobusów. Dodajmy, zakup autokarów był możliwy dzięki wspólnemu przedsięwzięciu Związku Gmin Regionu Płockiego, który z Polskiego Ładu pozyskał dofinansowanie w wysokości ponad cztery i pół miliona złotych. To osiemdziesiąt pięć procent wartości zakupu ośmiu autobusów, bo oprócz miasta i gminy Gąbin beneficjentami są także gmina Stara Biała, Nowy Duninów i Radzanowo.